Idziemy dalej sobie. O! A, bo tu jest maszynka. Aha, no moje te nektary. Cross Devils. Aha. A to jest na... A, na wszystko pozostałe. Aha, dobra. Co my mamy? Życie mamy, tarcze, wszystko mamy. Dobrze. No to sobie zalukamy tu i ówdzie. Aha. Aha. <laughs> Czy coś to dało? Czekaj, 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 bo się zamotałem. O, ktoś atakuje. Wyłaź, ciulu. A, szyba. Kurde, uciekł mi.
Sweet Mother of Columbia, why do we worship three symbols in your memory?
Kurde.
We worship the sword, we might avenge you.
Ten mi jeszcze tu napierdziela coś.
We worship the raven, so that we might cover the sea with eyes.
I w pysk. I jeszcze raz. I masz, ciulu.
We worship the coffin, because it symbolizes the weight of our fate.
Kto mi tutaj napierdziela? Żryj. Kurde, tu włączyłem jakąś tą taśmę, ja pierdzie. Wszystko naraz. O, jeszcze ktoś tam mi tutaj fruwa. Masz. Żryj. Dobra. Jeszcze ktoś tam fruwa. Ach. O ty ciulasie. I w pysk. I ty też.
I won mi z tym ryjem tu. Tu też? Ryj. Tu mi tam. Kurde, jaka zadyma. Z wszystkich stron. Tu i tu i tu i tu i tu. Karwasz twarz. O, a kurde, filmik chciałem sobie obejrzeć, żeby tu dawać to. Kurde, to był piękny film nawet. Piękny. Aaaa! Nie uciekniesz. O, i mamy robocika. Dobra. Chyba was tutaj skorzystam z waszej pomocy. Co? O, czyżbym coś ulepszył? Add ability to... Dobrze. O.
Possession now turns machine and man into allies.
No. I oto.
Hold and release to create a ghostly trap.
O to chodziło. Pułapki albo... Haha. Super. To teraz muszę sobie napełnić. Ciekawe jak to w polskiej wersji, czy też to jest jako sól? No chyba ta, no bo jak? Jak to mogą nazwać inaczej? Salt, co to być? Wzmocnienie, czy co? Chociaż te nasze tłumaczenia to... Wszystkiego można się spodziewać. Nektar zaraz by to po naszemu nazwali, albo Nawet nie chcę wymyślać. Bo... Dobra, weźmiemy sobie ammunition. Do pistoletu też. W ogóle mamy kasy 423. O, żydka troszkę. Dobrze. No to co, teraz się trzeba tym ćwikiem za... Kurde, to tak nie widać na... Ładnie się zabezpieczyli przed tym, że nie można wyczaić, ale ja widzę. Pyk, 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 pyk. O, dobrze. O, sól oczywiście, no tak, jak kupiłem, ale dobra. Ops, dobra. Gdzie ten robocik stoi? Strażnik. Coś my tu mamy. Aha, jakiś tam plakacik, dobra. Bierzemy to sobie też weźmiemy. A, jest! Psst. Przebiegniemy do tamtej kolumny, przebiegniemy. A, szybko! Aj, nie dostałem. O, muzyczka się tutaj. O, proszę, sól akurat pod nogi dostałem. Dobra, no to jakoś go wyczajemy z tej strony. Pyk, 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 pyk. O! O, zapultał się troszkę. A jesteś tu jak na dłoni. Pięknie. Tylko jeszcze chwilka, bym chciał zobaczyć, jak te bomby mogę sobie przywrócić, czy w ogóle mogę. O, właśnie. Jak ja bym chciał sobie bomby. Kurczę, no jak to zrobić? Jakoś jeszcze nie wybadałem tego. <clears throat> Bo dostałem ptaki, ale znowu mi pocałunek diabła uciekł. Czyli kuleczki, co? To jest upgrade. Same upgrade'y. Nie ma. Dobra. Jakoś w praniu wyjdzie może.
A, mam cię! Chyba mi jakiś widz podpowiedział. Dzięki. <laughs> Dzięki. Ten, który to zrobił. Bo akurat dostałem takie olśnienie jakieś. Pewnie to dzięki tobie, drogi widzu. No, jesteśmy w domu, proszę państwa. Jeszcze raz dzięki i idziemy. Żryj. Troszkę dostał. Dobra, niech się wystrzela, niech troszkę zejdzie mu ciśnienie. A my go sobie capniemy. O, teraz tutaj byśmy ładnie. A ja cię tu. I jeszcze jeden strzał. I dziękuję za uwagę. Blaszaku. Ładnie poszedł. Masz coś dla mnie? No, amunicja. O, mam fulla amunicji. No. Teraz już jest ok. Bierzemy. Co on dał? O, coś mi tutaj, coś mi tutaj, coś mi tutaj. Aha, no tak, teraz już nie mogę. Ale coś mi tu na czerwono świeciło. To ta broń? O, tu coś jeszcze mamy. O, jedzonko. Dobra. To idziemy. Mamy iść oczywiście tam. Dobrze, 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 dobrze. A my tutaj co? Można tu wejść? O. Torebka. A biorę wszystko. Ja taki menelarz. Banan, monety. O, co to? Nie było tej butelki przed chwilą. Papierosków nie, alkoholu nie, porządny jestem obywatel. Idziemy, dobra. O, money, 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 money. Pieniędzy nigdy za dużo. A tu? O, tu też, o, sejfik. Oczywiście już, no, komuś się wysypało. Jak cudnie. Pusto w biurku. O. I kanapka. Chociaż nie potrzeba mi, może jakaś stara.
Dobra. O! Też życie. O, ale ja już nie muszę brać, dobra. To poproszę. No dobra. Przechodzimy przez drzwi. O kurde, myślałem, że to jakieś... Dobra. To co tam? O, tu jeszcze jest wejście. Co, poproszę. Troszkę trzeba mieć tych monet. Trochę mi nie pasuje to celowanie. Kurde, bo jestem przyzwyczajony pod L1 na przykład, ale tu mi trochę nie pasi. O, co ja widzę, co ja widzę. Będę mógł się transportować. O, piękna sprawa. Ale
We're sorry to say that Monument Island is off limits.
zobaczmy. Use the skylines to reach more.
You've got to go. Workmen should proceed to the island by means of the skyline.
The skylines, huh? Those things them coppers came riding in on back by the lottery.
Czyli muszę... Skyline. O, kasiorka oczywiście. Dobra, wszystko tu. Kepisz.
That line heads to Monument Island. Worth a shot.
No to co, panowie? Zobaczmy chociaż, gdzie my polecimy. Wow! No kawałek.
Looks like I can hop the skyline.
To przygotujmy się na jazdę. Here we go! Jupi! O kurde, nie zdążyłem. Czekaj. Jest rewersa? Jest. Zaraz cię tu, siuliko. Piękna sprawa.
Jest, dobry ten cios. Aha, kurde, to trzeba... O, można wracać sobie. Jak się minie takiego gostka właśnie. Dobre, dobre, dobre. O, tu słyszę jakiegoś następnego cwaniaczka. Ty, dobre to jest, kurde. Tylko to trzeba opanować, bo to tak. Przód, tył, powrót, kurde, to, skok, strzał, walnięcie. A tu co mamy? Aha, czyli to już taki mały przystanek był. Mogę lecieć dalej. O, ale widzę, że tutaj jakaś... Aha, to muszę tak ostrożnie, żeby tylko monety zabrać. O. No! Warto było się zatrzymać. Co teraz damy? Może jednak tą tarczę? Zainwestujemy dalej w tarczę, co? Mała tarcza. Dobra. Troszkę dłuższa będzie. By wyrównać to mniej więcej. Dobra. To lecimy. Lock on target. Aha. To jest to. Jupi! Tylko gdzie ja jadę? O. Jep. Kurde. To jest ekstra. Pusto. Taki kopniak. O, mamy tu jakieś nagranko. Znowu ten brodacz.
And the Lord saw the wickedness of man was great, and he repented he had made man on the earth. Rain! 40 days and 40 nights of the stuff, and he left not a thing that walked alive. You see, my friends, even God is entitled to a do-over. And what is Columbia if not another ark for another time?
Coś mi blokuje, tak? Aha. Dobra. Wszystkiego full? Czyli muszę ruszyć chyba to.
O, właśnie. Miał polecieć, dobra. Co mam? Tutaj nic więcej. No to lecimy. Ja pierdzielę, jak wesołe miasteczko. I w pysk.
Nothing. He's gone to ground.
Co, nie zauważyli nawet, <laughs> że go trzasnąłem?
Busting down some
I'm not busting down any doors. You know what kind of screws live here?
Dobrze, dobrze. Aha.
Did you hear what this guy did?
Tylko manele zostały po nim.
What do you expect from an anarchist? Fitzroy's got them all trained like dogs. They go for the throat.
And he draws blood today. Today, of all days.
Gdzie oni są?
You know what?
Aha.
Best we round up anybody who's got a kind word for the Vox. When it comes to an anarchist, word's just as bad as a deed.
I've been thinking the same thing.
Z kim on gada?
You think the prophet's gonna let this pass? There's gonna be blood in Finkton before long.
Serves them right. Anarchists, unionists, misogynists. We let them into our city and look how they thank us.
Dobra. Jeb. O.
There's another skyline up above. I'm gonna get some elevation, I can probably reach it.
Soon it'll be over.
Pięknie. Dobra, dobra.
You ain't nothing special.
Pusto. O, ktoś tam jest.
I dead.
Czekoladka. Amunicja.
Take off his head.
Uuu, ktoś tu jest. Pyk, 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 pyk.
Kill.
O, dobrze, można tam skoczyć sobie. Zobaczmy go z góry.
You gonna get me a promotion.
Gdzie ty jesteś tutaj? Tam. Ła! Jeb, z dzidy. Dobrze. Nawet wyszło.
<laughs> W ścianę walnął. Czy ja mogę jakieś uniki robić, czy coś? Chyba nie. Dobra. Co tu możemy pozbierać jeszcze? Pozbierajmy. To dalej gdzieś... Aha, dalej tam. Dobra, to sobie popatrzymy, co tu jest. Okej. Aha. No nie, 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 nie. Wejdziemy tu. O. Patrzymy gdzie. O, aż tam. Aha, czyli...
Stand down! Stand down!
He who crossed the Delaware with flaming sword and the wings of angels, watch over me and lend me strength.
Father Washington, hear my prayer.
Co jest? Co oni się nagle zaczęli modlić? Dzień dobry, halo, halo. Co, mogę dalej jechać? Aha, już dalej nie mogę. No co jest? Kurde. Wszyscy się modlą?
Need to head to the roof and take that skyline to Monument Island.
Skorzystam z sytuacji.
False shepherd.
See every sin that blackens your soul. Wounded Knee, the Pinkertons, the drinking, the gambling, and of course, Anna.
Dawaj, dawaj.
And now, to repay a debt, you've come for my lamb. But not all debts can be repaid, Booker.
You don't know me, pal.
Prophecy is my business, Mr. DeWitt, as blood is yours. Do you know why these men will die for me? Because I have seen their future in the glory, and hence they are content. What brought you to Columbia, Booker? Bring us the girl and wipe away the debt? This will end in blood, DeWitt. Then again, it always does with you, doesn't it? It always ends in blood. You've come to lead my lamb astray, but thy crook is bent and thy path is twisted. Go back to the Sodom from which you came.
O, i co? Mogę ich rozwalić, tak?
Go back!
O!
Holy shit.
Piękna bramka. Co tutaj? Chodź. Je. Jest, dobra.
Gotta find the controls to take this thing to Monument Island.
O, następne zadanko. O kurde. Ty, dobre, dobre. Zeppelin lata, a ona się tutaj telepie ładnie. Dobra. O, my coś chyba nie za bardzo prosto lecimy. O nie. Najpierw zobaczmy, czy tu coś nie ma.
Nic nie ma, dobra, musimy wejść. Zobaczmy zadania. Ja mam tylko to zadanie? Aha, no dobra. Dzień dobry.
It's okay. I'm not gonna hurt you.
No dobra, jak tak mówisz, to... Okej. Aha, sterowanie. Dobra.
Okay, I'm sure I can get this thing going.
The Lord forgives everything. But I'm just a prophet,
O, jest nasz brodacz.
so I don't have to. Amen.
Amen.
Amen. O, o. Fakary here. No, no, no. I co teraz? Spieprzam. O kurde, ale
That was close.
prędkość niezła. Ale mi się udało. Bum, bum. Fajne dźwięki. Czy ktoś mnie tu przywita? Zróbmy zakupy małe. Chociaż nic nie muszę. O, Lifarea. To lecimy dalej.